Muchomorki.
I ruszamy się wszyscy, wszyscy. Maja.
Do przedszkola w każdy ranek śpieszę do drzwi lalek. Tutaj zawsze jest wesoło, moc zabawek mamy wkoło. Więc póki jeszcze na to czas, to do zabawy śpieszmy wraz. A pani nasza uśmiechnięta, do pracy dla nas to zachęta.
Biodra.
I tylko nie mów nic nikomu, stąd nie chce wracać się do domu.
I ruszamy ładnie, całym tułowiem. Wszyscy. Najwspanialsza.
Najwspanialsza bowiem
Idziemy. Kolana.
przedszkolaka jest Tyczyna.
I młynek.
My nie tylko się bawimy, mądrych rzeczy się uczymy. Więc póki jeszcze na to czas, to do zabawy śpieszmy wraz.
Obrót.
A pani nasza uśmiechnięta, do pracy dla nas to zachęta.
I biodra. Rączka.
I tylko nie mów nic nikomu, stąd nie chce wracać się do domu.
Anitka głośno. I całym tułowiem. Anitka głośno. Dzisiaj jeszcze przedszkolaki. I
Dzisiaj jeszcze przedszkolaki, jutro kupią nam plecaki.
i młynek.
Pakujemy książki sami i będziemy pieszakami.
I głośno.
Póki jeszcze na to czas, do zabawy śpieszmy wraz.
To
A pani nasza uśmiechnięta, do pracy dla nas to zachęta.
ręka.
I tylko nie mów nic nikomu, to nie chce wracać się do domu.
I ładnie tu chodzi.
Jest na całym świecie dzieci bardzo wiele i jest dużo pań nauczycielek. Każda umie czytać, to się Przecież wie, ale tak jak nasza pani, to na pewno nie. Inne dzieci w tym się chwalą, że przedszkolne panie są kochane, dobre, miłe, mądre, niesłychanie. My też mamy swoją panią i jeśli nie wiecie, to ta pani jest najlepsza i najmądrzejsza na świecie. Sprawiedliwa zawsze bywa, czy w hali, czy dani, a jak zacznie opowiadać, wszyscy zasłuchani. Jeśli czegoś nie rozumiem, cierpliwie tłumaczę, a gdy chcę, to pokażę, jak zrobić inaczej.
Westchnąłem.
A gdy z nami dokazuje i gra w piłkę, z górki leci, to na pewno zazdrość bierze wszystkie inne dzieci. Nasza pani umie wszystko. Umie nazwy dawać listom nazwa kwiatów i motyli też się nigdy nie pomyli.
Ty?
Gdy nasadzi światów wiosną, to bądź pewien, że urosną, a jak ur popatrzy w czoło, to już to on jest wesoło.
Ścigamy się. Pikusia i bajeczek.
I bajeczek zna bez liku.
Jeszcze.
Jeszcze więcej niż świerszczyku.
O.
O roślinach i zwierzętach.
Któż by? Któż by wszystko?
Któż by wszystko to spamiętał?
Więc siedzimy.
Więc siedzimy zasłuchani,
Kiedy?
kiedy mówi nasza pani.
Daj Miłoszowi.
A kto leci z bitonoszy? Kto zapłata lalką włosy? Kto wypierze im sukienki? Kto Lilce zna piosenki? Kto nam robi wycinanki, malowanki i pisanki?
Uwaga. Nasza
Pani, nasza pani, nic trudnego nie ma dla niej.
Mówi.
Mówi do nas moje dzieci jak mama, a zatem życzę okazać chcemy tak jak drugą mamę przytulić pragnie.
Lena.
Wszyscy wyraźnie. Ładnie kołyszemy się.
Budzik rano woła mnie, dzyń, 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 nowy dzień, niecierpliwie tupie but, rusza czas tup, tup.
Głośno.
Do przedszkola śpiesz się, śpiesz, hał, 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 prosi pies, kotem mruczy, ja bym chciał z tobą iść miał, miał. Bo w przedszkolu czeka nasza pani, już od progu z uśmiechem nas wita, z nami śpiewa i z nami się bawi, i o wszystko ją można zapytać. Bo w przedszkolu czeka nasza pani, już od progu z uśmiechem nas wita, z nami śpiewa i z nami się bawi, i o wszystko ją można zapytać. Siostra,
Uwaga, wszyscy robimy tu. Igor, za Olą. Schodzimy za Olą. A tu ci z drugiego rządu robią krok do przodu do pierwszego. Siostra. Siostra.
siostra dyrektor załatwia ważne sprawy. Chociaż na co dzień ma dużo pracy, wolałaby z nami zabawy. Bardzo lubi swoje dzieciaki, przytula, głaszcze i chwali. Wszystkie ją lubią przedszkolaki, i starsi, i ci całkiem mali. Pani Zuzia i Sabina ze starszakami robi przemiarki do szkolnej ławki. I to zbyt nie jest sprawa łatwa, kochają za to cała dziatwa. Od samego rana pani Teresa i siostra Korneliusza nas wita i z uśmiechem miłym ciągle o coś pyta. Polecenia daje i cierpliwie czeka.
Aż każdy wywiąże się z pracy, by za długo nie zwlekać. Pani Renatka i siostra Klasa to cud natury. Ci dzieci jednocześnie potrafią przytulić. Wszystkich pogłaszczą, wszystkich wysłuchają i piękne bajki sobie słuchają. Pani Agnieszka i Beatka, jak w ulu królowa matka. One, a przy niej zawsze pszczółek gromadka. One chętnie z maluszkami pryskają i wesoły cześć wszystkimi się witają. A panie właśnie to cukierki świata. Każda z nich po przedszkolu jak wicher lata. I śniadanko podadzą i buciki zawiążą. Z pomocą jak coś nie idzie, zawsze zdążą. Pani Kaja jako sędziowa jest niezastąpiona. Z każdą grupą centolatów jest zaprzyjaźniona. Miła, wesoła, zawsze uśmiechnięta. Ciągle coś tam pisze w papierach, są się z tym zajęta. Pani Ela i siostra Terenia, kochana, codziennie rano wstają, by wszystkim zrobić śniadanie, bardzo o nas dbają. My dzisiaj nasze kucharki zapewniamy, że obiadki w przedszkolu są lepsze niż u mamy. Pani Ania uczy nas angielskiego. Good morning, teacher, to dla nas nic trudnego.
Oho, ho.
Uśmiechnięta, miła ma dla nas czas, w angielską podróż zabiera nas. Jest jeszcze nasz pan Piotr. On zawsze sprawdza, kto do przedszkola przyszedł dzisiaj. Ciągle gdzieś biegnie, coś kupuje i pyszne podwieczorki nam serwuje.
<laughs> Pięknie.
Izabela odeszła.
Jedziemy.
Krok do przodu, dzieci, krok do przodu.
Korzystając z możliwości, chcielibyśmy wręczyć atrybuty naszym nauczycielom i pracownikom przedszkola. Mamy nadzieję, że zostaną one przyjęte z dużym poczuciem humoru. Siostra dyrektor, przywódca stada.
No idź, idź.
Dać, dać aparat.
Aparat oddaj. Oddaj aparat.
Po jednym, Ania. Ponieważ nasze panie kucharki się śpieszą, żebyśmy nie umarli dziś z głodu, więc na smakosza roku dostały nominację siostra Terenia i pani Ela.
Kucharki roku. Aha.
Przewodnikami grup w tym roku zostały wszystkie nasze nauczycielki. Pani Teresa, siostra Korneliusza, pani Zuzia, yy, pani Sabina, pani Beatka, pani Agnieszka i my.
Daj ładnie siostrze, daj siostrze ładnie. Powiedz, żeby siostra założyła.
Założyć, założyć. Ja może będę pomagać, bo bardzo chcemy potem zrobić zdjęcie. Chcemy zrobić potem wspólne zdjęcie, więc prosimy ładnie się udekorować tymi szarfami.
Niech pani się tak nie spieszy.
Aha.
A może tutaj, na tej tablicy, o. Pani Renato, zapraszamy do zdjęcia.
Myszki, myszki są włączane.
Komu damy aparat?
A to ja z tą
No właśnie, to pani jeszcze. Tu, tu mnie proszę.